Poszedł gościu do fryzjera i obcinał go młody praktykant. I ten praktykant taki cały zestresowany, łapy mu się telepią, obcina go, obcina i jeb, w końcu go zaciął. Szef tak na niego patrzy, spojrzał się i chciał mu wyjebać lepę, ale młody był po kursie boksu i się uchylił. Jeb, klient dostał pizdę na łeb, aż mu kurwa limo urosło. No i szefowi się głupio zrobiło, mówi, o Jezu, przepraszam pana, tam go kurwa na kolanach przepraszał. I dobra, chuj tam, chuj, dobra, jakoś mu wybaczył. Młody strzyże dalej, tylko go kurwa nie zatnij. A młody jeszcze bardziej zestresowany, spocił się cały, łapy mu się telepią. Telepią mu się te kurwa łapy jak alkoholikowi po 2 dniach bez wody. Jeb, zaciął klienta kolejny raz. Szef, kurwa, czerwony jak czajnik się zrobił. Jasny chuj, zamachnął się z całej pety, ale młody się znowu uchylił i jeb, klient dostał taką pizdę, że aż spadł z krzesła i dwa fikołki zrobił. Kurwa, szef się spocił, mówi, Jezus Maria, przepraszam pana. Tak go przepraszał, tak go błagał, mówi, że mu da zestaw odżywek za darmo, Jezus Maria. Chuj, klient mu jakoś wybaczył. No i szef już tam grozi palcem, mówi, dobra młody, dokończ go strzyc, ale kurwa uważaj, bo już tym razem za siebie nie ręczę. No i szef go tak bacznie obserwuje. Młody strzyże, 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 jeb kurwa, odciął ucho klientowi. I mówi do niego, panie kurwa, kopnij to pan pod stół, bo szef nas pozabija.